Dzisiaj ugotujemy sobie rosół z Ninja. Do mojego garnka wrzuciłam 6 udek kurczaka, 3 marchewki, jedną dużą cebulę, jedną dużą pietruszkę i kawałek selera. I nastawimy program. Pierwszy raz będę przypiekać te warzywa do rosołu, zanim zacznę je zalewać i gotować. Jestem ciekawa, jak to smakuje. Słyszałam, że rosół nabiera fajny kolor i smakuje dużo lepiej. Ustawię sobie tutaj program na grillowanko. Może na początek 6 minut, albo dobra, dajmy w sumie 10 minut i będziemy zaglądać. Ninja nastawiłam na 10 minut na grillowanie. Myślę, że będę zaglądać do niego w międzyczasie, żeby sprawdzić, czy warzywa już są fajnie przypieczone i oczywiście, żeby nie przesadzić. Zajmiemy się tutaj gotowaniem, nie przesadzaniem. Może tak na początek 5 minut, po 5 minutach sprawdzimy, jak to wszystko wygląda. Krótki update. Moje warzywa siedzą w ninja już niecałe 3 minuty, a zapach jest zniewalający. Nie będzie zwykły rosół, uwierzcie mi. Jeszcze jeden krótki update. Już dobiega 4 minuty, jak moje warzywa siedzą w ninja i zapach jest jeszcze bardziej intensywny. Jest go czuć w całej kuchni i uwierzcie mi, to naprawdę będzie niezwykły rosół. 5 minutek już upłynęło. Zaglądamy do warzyw. Aż jestem ciekawa, słuchajcie, jak to wygląda. Wow, ale zapach. Myślę, że jeszcze wstawimy na parę minut. To było zdecydowanie za krótkie. Warzywa są jeszcze nieprzypieczone. Wyłączyła się ninja. Zajrzyjmy do środka. Wow, teraz wygląda to już dużo lepiej. Tak to zostawię. Mam fajnie przypieczone warzywa. Cebulkę i tak zawsze przypalamy do rosołu, więc to, że pietruszka troszeczkę nam się zwęgliła, nie oznacza, że jest to niejadalne, bo zapach jest super, naprawdę. Spokojnie tutaj możemy zalać wszystko około 2-3 litrami wody, jak kto lubi, czy woli bardziej tłusty, czy mniej tłusty. Dolewamy wody.
To był 1 litr. Myślę, że spokojnie mogę zalać jeszcze drugim. I spokojnie jeszcze dorzucimy. A, dobra, 3 litry. 3 litry, moi drodzy. Że ja jestem fanem pietruszki, to dorzucę jeszcze pietrę. Bez niej to już nie byłby ten sam rosół, także nigdy nie może jej zabraknąć w moim rosole. Wy składniki dodajecie pod siebie. Ile kto czego chce i uważa. W moim rosole lubię też, jak sobie tam pływa czosnek, więc dwa ząbki nie zaszkodzi tutaj dorzucić do tego składu. Spokojnie możemy tutaj już troszeczkę sypnąć soli. Sypnąć. I sypnąć odrobinkę pieprzu. Ja do rosołu nigdy nie dorzucam kostek rosołowych, bo uważam, że to jest niepotrzebne i niezdrowe. Dawno nie używam już kostek rosołowych. Przyprawiam mój rosół tylko i wyłącznie ziołami oraz solą i pieprzem. I jest mua! Taki. Dzisiejszy przepis będzie kozak. To jest ten moment, kiedy musimy już uruchomić naszą ninję do gotowania rosołu. Przestawiamy ten slajd, wybieramy ten Natural Release, ustawiamy sobie czas na 20 minut i to jest ten moment, kiedy nasz ninja podgrzewa całą zawartość garna. Garnka. <laughs> Tutaj jest coś takiego jak taki zaworek. On musi być przesunięty na maksa w tamtą stronę. No i tyle. Czekamy, aż spokojnie nasz rosół będzie podgrzany. Bądźcie cierpliwi. Te kreseczki, jak widzicie, jest ich więcej. Słychać, że coś się dzieje. Zajęło mu to chwilę, aczkolwiek coś tam się w tym naszym garnku dzieje. Dajmy mu jeszcze chwilę, żeby się trochę podgrzał i myślę, że zaraz zacznie się gotowanko. Rosołek już jest ugotowany. Wyglądało to tak, że pierwszy proces to było podgrzewanie. Trwało to 20 minut około. Następnie 20 minut kolejne czasu, które nastawiliśmy na gotowanie rosołu. Po tym czasie odmierza czas odparowywania, więc po zakończeniu tego procesu będziemy mogli przetestować smak naszego rosołu. Podczas odparowywania możemy ten zaworek przekręcić. Odczekujemy, aż przestanie syczeć. I czas <clears throat> otworzyć.
I zajrzeć do środka, do naszego rosołu. Wygląda to tak. Wygląda to tak. Całkiem rosołowo. Czas odcedzić nasz rosołek i życzę Wam smacznego.